Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj wtorek, znów zmagania w tej pięknej grze, także mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, a więc zapraszam do oglądania. Oczywiście mam nadzieję, że u was wszystko w porządku. Yy, A wracając do meritum, czyli do tej gry, mamy tutaj sezony. Myślałem, że zostaną wszystkie ukończone, ale tutaj jest Konate, także mm, to nie jest jeszcze, to nie jest jakieś takie najważniejsze, bo chodziło głównie o paczki. Tutaj jest Gündogan, ale my chcemy trzy razy chyba osiemdziesiąt sześć, tak, trzy razy osiemdziesiąt sześć, ale nie wiem jak to, jak odbiorę tu w razie W, bo ten Gündogan jak on wygląda, ja no chyba nie będę nim grał, po prostu trzy razy osiemdziesiąt sześć, dobra. I bo nie wiem, żeby mi nie odebrało czasem Gündogana najnormalniej w świecie, a teraz odbierzemy to wszystko. No, Konate mamy ewolucję jego dobrą, więc pięć razy osiemdziesiąt sześć, uuu, fajnie. No zobaczmy, co tu jest w stanie wylecieć. Konate mamy ewolucję dobrą, więc nie ma co tutaj yy, gdzieś tam panikować. Jego się zrobi w swoim czasie. Kupiony został Podolski i Chiesa do ukończenia tych mm, zmagań w, w meczach towarzyskich. Ukończyliśmy, więc zostanę, zostają sprzedani. Mordęga straszna. Niemiecki skład i włoski to był taki kuriozalny, że normalnie aż nie chciałem się na to patrzeć. osiemdziesiąt dwa plus. Tutaj mamy paczuszkę za jakieś mecze, za te trzy mecze rozegrane towarzyskie, więc okej, za darmo, bardzo uczciwa cena. Co tutaj zostały? Oj, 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 ale tutaj mamy paczki. No dobra, trzy razy osiemdziesiąt pięć, no walkoucik, jest inform. B- o kurwa mać. Bez walkoutu. Ja pierdolę. No. Kurwa, tak na dzień dobry. Ja nie byłem na to gotowy. Dobra. <laughs> To, to było ostatnie takie, ostatnia taka chujowizna dzisiaj. trzy razy osiemdziesiąt sześć. Bardzo proszę. No ej. Ale no chociaż coś fajnego. Dobra, lewy. Lewy. osiemdziesiąt osiem, tak? Oj, a podwójny? No musi być. A i Rice. Hmm. Bo nie wiem, wyskakuje ten wyżej oceniony chyba, tak? Ej, ale kolorki jakieś fajne, ciekawe. Albo no coś, coś niesamowitego. Mbappé. Mm, Putellas. Może być Putellas. Bonmati. Takie rzeczy. Hansen. Wymienne, ale to nie jest, to nie jest wymienne. Szkoda. pięć razy osiemdziesiąt sześć plus. Jest walkout oczywiście, musi być. Bramkarz. Belgia. Jest Thibaut Courtois. Okej. Overallowo bardzo to się zgadza, ale poprosimy coś więcej. Jendler. Dwóch bramkarzy. Nie, osiemdziesiąt dziewięć on ma, nie dziewięćdziesiąt. Chyba y, Giaro zrobimy. Do Giaro, ale To nie jest nadal to. pięć razy osiemdziesiąt siedem. Bardzo proszę coś tutaj dać. Grywalnego, wspaniałego. Przekonajmy się, czy jest w ogóle to możliwe w tej grze, żeby trafić. No trafiliśmy raz Hansen. To mieliśmy pięćset tysięcy czy sześćset. No ale od tamtej pory już dużo czasu minęło, otworzyliśmy miliard paczek i nic nie wyleciało, także no nie wiem, no. By, mo- by to chyba odpowiednia pora jest do naprawienia swojego błędu. Przekonajmy się, czy ta przemowa miała sens i znaczenie dla nich. Oj, S O? Okej, okay, Van Dijk. No. Ja bym się, ja się cieszę. I Wirtz, okej, no Wirtz i Van Dijk. Van Dijk kosztuje, tak? Ale to nie jest to, bo ja Van Dijk'a mogę kupić sobie. osiemdziesiąt siedem tysięcy, no. Ajajajajajajaj. Oczekiwania były większe, zdecydowanie, ale to nie, nie chcę tu współpracować w ogóle. No Van Dijk kosztuje dziewięćdziesiąt tysięcy, no to ja, ja mogę go kupić. Jak, jeśli bym go nie mógł kupić, to wtedy bym się cieszył, że bo tyle kosztuje, ale nie kosztuje już tyle. Jest tu bohater osiemdziesiąt sześć plus. Ulepszenie paszportu glo-, y, Globetrotterów. Ciekawe, nie wiem. Zdobądź paczkę paszportów Globetrotterów zawierającą jedną kartę piłkarską Globetrotterów. No to tam wymagania nie są jakieś kosmiczne, więc może to zrobimy. Czy się tutaj pojawiło coś? No jest Giaro, chyba ją teraz właśnie ukończymy. Okej, wyzwanie Globetrotterów tutaj również to też ukończymy sobie. Piki pojawiły się. Mam nadzieję, że zrobimy dzisiaj pod content kilka z dziesięć. I czy tutaj jeszcze cokolwiek się... Debinia to było. Veron, Raul, Nkunku to już tutaj są te za mistrzostwa i temu podobne rzeczy, także chyba nie ma. Także ukończmy może panią Giaro wyzwanie Globetrotterów i kilka pików. Widzimy się niedługo. Ostatni składzik mamy przepalony na panią Patricię Giaro, także witamy serdecznie. Myślę, że to będzie niesamowite wzmocnienie tego składu. Mam taką bynajmniej nadzieję. Jest tu jeszcze Nico Barella, który również uśmiecha się w kierunku naszym. Zobaczymy, jak to wszystko się oczywiście potoczy. Może jeszcze zróbmy tylko Globetrotterów i zagrajmy meczyk. A player picki otworzymy po pierwszym spotkaniu. Paczuszka za wyzwanie Globetrotterów. Aha, i tu za panią Giaro, także otwórzmy. No niestety tym razem tutaj nic nam się nie pokazało, ale jest myśliwy. To jest na pewno bardzo miłe. I do tego tysiąc osiemset czterdzieści monet. Okej. Ale mamy tutaj mieszaną paczkę rzadkich piłkarzy. osiemdziesiąt jeden plus jest minimalna gwarancja, czy będzie coś niesamowitego. Ostatnio ogólnie za Giaro również nie oddało nic, także coś tu ten prawdopodobieństwo trafienia fajnych kart gdzieś zmalało.
Pani, pani Giaro. Poprosimy. No Marchisio tu się chowa. Strasznie się chowa. Nie istnieje praktycznie. Wow. To na ławeczkę, pa, panie. Damy jeszcze. A tutaj jest Ewa Pajor. Musiała wejść chyba na atak. Plus dwa. Mamy pełne zgranie z Ewą Pajor. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Przekonajmy się. Milner jest lepszy nawet od Mar- Marchisio. Ile Marchisio teraz kosztuje? Marchisio osiemdziesiąt osiem tysięcy. Skromnie, skromnie. Ale możemy nim... W sumie dobra. Na razie niech sobie odpocznie w tych, w tych kilku spotkaniach. Sissoko chyba też. Na głęboką ławkę. No fajnie, mamy tutaj Ewę Pajor, zobaczymy. No nie, no ten składzik wygląda sympatycznie. Carragher, yy, Acuña. Wiadomo, tu te boki może, chociaż byłem zadowolony, więc mam nadzieję, że tak pozostanie. Zobaczmy. Pierwszy egzamin naszego zespołu przez nowe wzmocnienie pani Giaro. Na niej również jest świeżym wzmocnieniem, także tutaj rotacje następują znaczące co do zbrojenia się na ligę weekendową, która się zbliża wielkimi krokami. Zaczynajmy, zobaczmy, czy Ewa Pajor tutaj udźwignie, bo różnie to się z nią grywało, raz lepiej, raz gorzej. Giaro! O, la luna, mały spalony. Griezmann, ale z prawej? No bez przesady chyba. Z prawej w rzeczywistości sądzę, żeby miał ciężko może tu nawet dokopnąć. A tu taki groźny strzał. No znów. I Konate nie, nie, nie zdążył. Ciekawe, czy wkręci. Nie. Nie wkręci, bo tam jest. Buffon. Lecimy. Pajor! Ale tutaj znalazła przestrzeń i to tempo jednak tu było odczuwalne. Fajne. Widać, że gdzieś te czasem roszady zespołu i ustawienie, gdzieś posadzenie na ławce daje do myślenia zawodnikom i zawodniczkom. Ewa? Czy wyprzedzi Ewa Pajor? Wyprzedziła i strzeliła. Ale kontra, no jednak tu to tempo czuć. No jakby ona tak się zachowywała cały czas, no to by było coś niesamowitego. Ale tutaj wyprzedziła przeciwnika. Linie ekspresowe Ewa Pajor, zdecydowanie. Ale tu zwolniła niestety już pod koniec. Gdzieś tu chyba Saliba złapał za koszulkę. No radził sobie jak mógł, bo już uciekała Polka. Panowie, brawo Buffon, ale ta obrona powinna to wychwycić. Ewa Saliba na dwóch metrach ją tak doścignął, że to jest nieprawdopodobne. Brawo. Źle uderzył, ale to podanie. Dobra, doszło. Jaro. Ewa Pajor nie ogarnęła tematu. Ewa Pajor. Hat-trick? No nie. Yy, chciałem z fałsza uderzyć, ale widziałem, że ona się zbiera dosyć długo, tak z dwa dni. Kurde, Giaro, no chcemy, chcemy tutaj gdzieś tworzyć tę akcję, ale nie w taki sposób, żeby na hu hura po prostu wszystko. Okej, ale no dobrze, że Buffon, ale tutaj defensywa nam się tak rozpłynęła. Fajnie, że Buffon reaguje i jest w formie.
To nie jest takie oczywiste. Nasza. No, przepraszam bardzo, gramy dopóki nie stracimy gola. Na to wychodzi. Czyli... Czyli jeszcze nie teraz. Ole, tu poklepana Barcelona, ale spalony. Ale spalony. Ale tu piękna akcja F C Barcelony żeńskiej. Widać, że na żywo, na żywo forma jest i nawet do gry przechodzi. Ewa Pajor. A może strzelmy sobie? Dlaczego by nie trzy zero Ewa Pajor? No przeciwnik atakował, oddaliśmy mu tu pole do popisu. Mógł robić wiele, no ale my finalizujemy tę akcję. U nas Buffon broni, u przeciwnika nie. No, znam takie mecze, bo ja nie wiem dlaczego Thuram znowu, to takie zachowanie, że to już któryś raz jest, że właśnie podajesz mu piłkę, on ucieka za plecy przeciwnika, no i traci, bo to jest do nogi podania. To takie dziw-, dziwna sprawa w ogóle, nie wiem dlaczego. Nani? A może z lewej? No nie. Thibaut Courtois broni. Yy, wracając do tematu, znam takie mecze, w których niestety yy, atakujesz, strzelasz, bramkarz br- broni przeciwnika, na twój niekoniecznie. I to w tym spotkaniu jest, bo ta Ewa Pajor tą trzecią bramkę troszeczkę taką strzeliła od niechcenia, można powiedzieć. trzy zero, mamy pierwsze zwycięstwo, super. Lećmy otworzyć kilka player picków. Mamy te dziesięć pików ukończonych. Zobaczmy, siedemdziesiąt osiem plus, tu nie ma jakiejś potężnej gwarancji. Okej, bardzo yy, długo się zastanawiałem. Nie ma potężnej gwarancji, ale ja wierzę w te piki. Wierzę, że Olivier Giroud, że tutaj jest w stanie wylecieć coś niesamowitego. Pierwszy powyżej osiemdziesiątki. No dobra, idziemy tu, bo i tak to się wraca. Okej, tu tak trzeba wyrywkowo, ich, ich trzeba tu podbierać. Okej, no myślałem, tak dłużej się świeciło, że, że będzie jakieś coś lepszego niestety, ale osiemdziesiąt trzy, jakby tak były wszystkie, tego, takich kart nam brakuje. osiemdziesiąt trzy, cztery, nie mamy tego praktycznie w ogóle w klubie, żeby ukończyć ostatnie wyzwanie o Platinum Giaro, a nie przepalać kart osiemdziesiąt dziewięć, bo miałem tak powrzucane, to musiałem całą jedenastkę dokupić. Inform, Smith, bardzo ładnie. I Klopter, nie, to na pewno tutaj Inform wygrał. Okej. Na razie nie. Oj, coś specjalnego. Barkos, osiemdziesiąt sześć, pierwszy walkout i proszę bardzo, karta eventowa. Fajnie. Czy będzie jeszcze coś tutaj do kolekcji? Nie. A jak ten Barkos wygląda? Złote podcinki. No i tak w sumie nic, po, nic specjalnego poza tym. Ale mamy walkout. osiemdziesiąt na razie. Dobra, jest osiemdziesiąt trzy. Havertz. Jak już mówiłem, bardzo miło gościć na pewno takie karty. Może być, ale jeszcze jakiś walkoucik również byłby mile widziany. Na razie nie zeszliśmy po, poniżej. Właśnie teraz zeszliśmy poniżej osiemdziesiąt dwa. I od końca.
Uuu, Pope. A nie, nie sądziłem, że to jest walkout. Tu dłużej świeci. Tak. No czemu w jednym to jest piku? Okej. Pope, witamy serdecznie, bardzo miło. Często ją kupuję, więc chociaż teraz na jakieś wyzwanie nie będę musiał tego robić, ale szkoda, że tak również w tym samym piku się pojawił. Nie jest Nunes, ale czy będzie coś mocniejszego? Nie będzie. Darwin Nunes, więc te piki jak najbardziej. Dwa walkouty na dziesięć, jeszcze do tego inform. Jest, myślę, że okej, jak na takie wyzwania warto zdecydowanie tutaj troszeczkę poświęcić czasu i się pochylić nad tym. A co tu mamy? Ej, ja oglądałem wczoraj. Właśnie. <gasps> Nie zaliczyło mi. O, to świnie. Nie. Zapomniałem w ogóle o tym, że, że to było. No ja to, ja to oglądałem. I to godzinę. Na siłowni jak byłem. No nie, scam, scam. Tak się nie robi. Na siłowni byłem, specjalnie muzyki nie słuchałem, tylko leciało to. Oj, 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 nieładnie, oj, tak się nie robi, tak się nie robi. Ale rozczarowanie. Tam były pięć razy osiemdziesiąt cztery. Ajajajajaj. Mm, nieładnie, nieładnie, tak się nie robi. No, osiemdziesiąt trzy. Ale mnie zdenerwowało yy, ten F C Pro. Oglądane było i nie zaliczyło. No nie, no to jest... Ach. Di Maria. Di Maria po krótkim musiało, musiało wsiąść, brawo. Angel Di Maria strzela pierwszą bramkę dzisiaj. Czy ją Van Dijk dogoni? Proszę, zobaczcie. Po przyjęciu. I ja, ja, to było wypuszczenie jednoczesne piłki. I, i ją dwójka obrońców po prostu wciąg, wciągła nosem. Ewa Pajor dwa zero, dziękuję bardzo. I chyba mamy wyjście, rage quit tak zwany przeciwnika. Oj, tu widać, że jest sympatia chyba Polki z Argentyńczykiem, bo zrobiła to, tą cieszynkę Angela Di Marii. Fajnie, jak jest dobra krew, do, dobra współpraca pomiędzy zawodnikami, że nie ma tam mm, gdzieś takiej, jest rywalizacja, ale że się szanują, a nie, nie że po prostu kłody pod nogi byleby wrzucać. A więc wychodzi na to, że to by było na tyle. Odebraliśmy praktycznie cały sezon, Konaty tylko został, to tam już nieistotne paczki. Mogły być lepsze, mogły być gorsze, no ale tego wow nie było. Trudno. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. No cóż, życzę wam miłego dzionka, lepszych trafów, jeśli kończycie również sezon, wspaniałego humoru. Do zobaczenia jutro. Zapraszam oczywiście do lajkowania subskrypcji, by być na bieżąco. Narka, hej, cześć.